Maturalne męczenie mózgu, lista numer trzy. Zadanie siedemnaste. Nie wiem, czy widać dobrze. Czekajcie, muszę sobie zerknąć. Uj, nie widać dobrze. Więc zadanie siedemnaste, czyli jest mm, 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 mm. siedemnaście. Usuń niewymierność. Mamy pierwiastek z dwa plus dwa przez yy, trzy pierwiastki z dwóch razy. I jak mam tylko tutaj mm, trzy razy pierwiastek z dwa bez żadnego plus coś tam, to mnożę tylko i wyłącznie razy ten pierwiastek. Dlaczego tak? Zaraz zobaczycie. Czyli mam pierwiastek z dwa plus dwa razy pierwiastek z dwóch przez trzy pierwiastki z dwóch razy pierwiastek z dwa. To się równa. Na górze każdy z każdym. Czyli mam pierwiastek z dwa razy pierwiastek z dwa plus dwa pierwiastki z dwóch przez trzy razy pierwiastek z dwa razy dwa. To się równa. Na dole mam to samo co na górze, więc dwa razy dwa jest cztery i pierwiastek z cztery jest dwa plus dwa pierwiastki z dwóch przez trzy razy dwa, czyli jest dwa plus dwa pierwiastki z dwóch przez sześć. A tutaj mogę zrobić coś takiego, że wyciągnę dwójeczkę na górze przed nawias, więc mam jeden plus pierwiastek z dwa przez sześć, tu się skróci jeden, tu mi zostaje trzy, więc jeden plus pierwiastek z dwa przez trzy. Jeśli masz problem z wyciąganiem czynnika przed nawias, też podlinkuję. Jeśli masz problem z wyliczaniem pierwiastków w tym zadaniu, również podlinkuję filmiki do pierwiastków. Także yy, widzisz, usuwanie niewymierności łączy się z pierwiastkami, łączy się z wyciąganiem przed nawias, żeby już ten ostateczny wynik był super piękny. Kolejne zadanko za moment.